Cześć, dziś mamy dla Was specjalną wyrzutnię, ale nie będzie to Nerf, będzie to Buzz Bee Air Warriors Mutator, czyli dwumagazynkowa snajperka dla bystrzaków. Zaczynamy. Mutator to nowa wyrzutnia od Buzz Bee z zasięgiem dochodzącym do dwudziestu dwóch metrów, czyli śmiało może konkurować z nerfami z serii Elite. Ale co wyróżnia tą wyrzutnię, to to, że mamy tutaj dwa magazynki.
Say what?
Po co nam dwa magazynki? Ponieważ możemy z obu strzelać. Czyli wystrzeliwujemy strzałki z jednego magazynku, przełączamy na drugi i strzelamy z drugiego. Zobaczcie, przeładowuję. Przeładowanie jest bardzo długie, dociągajcie do końca i potem do przodu. Strzelam, jedna strzałeczka, pyk. Druga. Dobrze, powiedzmy, że skończyły mi się strzałki w pierwszym magazynku i teraz przesuwam do tyłu. Teraz patrzcie to. Zamienimy miejsce magazynków. Przesunąłem do przodu, zamieniłem miejsce magazynku i uwaga, wysunąłem lufę, otworzył mi się celownik. Niezły bajer, co? Zamykam i strzelam dalej jak snajper. Chcecie podmienić szybko magazynek? Wciskacie przycisk, pam, wyskakuje. Teraz włożę magazynek Nerf. Magazynki Nerf typu Clip System są kompatybilne z tą wyrzutnią, a magazynki Buzz Bee pasują do większości wyrzutni Nerf. Są małe wyjątki. Także wkładam bananę. Żeby wystrzelić z pierwszego magazynku, lufa musi być z tyłu. Ok, jest. Teraz przeładowuję. Strzał. Jeżeli chcę wystrzelić z tylniego magazynku, przesuwam lufę do przodu. Magazynek się podniósł. Przeładowuję. Pamiętajcie, że przy przeładowaniu, przeładowanie jest bardzo długie, także ten uchwyt do przeładowania musi dojść do samego końca i się zatrzymać. Czyli jak zrobicie tu i on odskoczy, to nie przeładowaliście. Musi dojść do samego końca, musi się zatrzymać i teraz już jest ok. Tu jest jeszcze taki mały bajer, którego mogliście nie zobaczyć, że w momencie, w którym wysuwam lufę, automatycznie otwiera się celownik. Chowa się i otwiera. Ekstra. Dodatkowym elementem w mutatorze jest y, kolba, która jest dosyć stabilna, bardzo stabilna, praktycznie się nie rusza. I możecie ją też odczepić, to jest fajne. Naciskamy przycisk, pociągamy do góry, hop, nie ma. Włożymy sobie tu. I macie bardziej poręcznego mutatora. Ten uchwyt tutaj z przodu to nie jest przeładowywanie, to jest tylko do trzymania, ale jest bardzo wygodny. W ogóle zwróćcie uwagę, jak długi jest mutator. To jest po ściągnięciu kolby, jest, ma sześćdziesiąt centymetrów na pewno. A teraz dokładam kolbę. Pyk.
Bardzo łatwo też wchodzi. I przesunę. Moment, czy ja tak mogę zrobić? Muszę przesunąć. Przesuwam lufę do przodu. Zobaczcie to. Jest mega długi. To jest około dziewięćdziesiąt centymetrów długości. Niezła snajperka. W zestawie z mutatorem otrzymujecie oczywiście dwa magazynki, które są w wyrzutni na dziesięć strzałek, są oba, oraz dwadzieścia strzałek Buzz Bee, z czym, że są one podzielone. dziesięć to są strzałki Buzz Bee Long Distance, czyli na daleki zasięg, i dziesięć to są strzałki typu AccuStrike ze specjalną końcówką zwiększającą celność strzału. Także spoko. Dzięki temu w jednym magazynku możecie mieć strzałki długodystansowe, czyli na przykład w tej wersji skróconej, a jak wydłużycie wyrzutnię i macie celowniczek, no to strzelacie z AccuStrike'ów. Na górze wyrzutni znajduje się także szyna taktyczna Buzz Bee. Uwaga, nie będą Wam tutaj pasować dodatki Nerf. Będzie pasował celownik termiczny z Thermal Huntera. Jest też yy, celownik z MasterTecha, ale żeby on pasował, trzeba by było ściąć tutaj takie wypustki, bo tak to nie chce wejść. Ewentualnie tyłem, ale to źle wygląda. Podsumowując, mutator to innowacyjna wyrzutnia, ponieważ pozwala Wam korzystać z dwóch magazynków naraz. A to daje Wam dwa razy więcej strzałek oraz umożliwia korzystanie z różnej amunicji w zależności od tego, jak chcecie strzelać. Do tego jest on mega długi, ma bardzo dobry zasięg oraz super funkcję otwierania lufy i wysuwania celowniczka. Także szczerze go możemy polecić, e, zwłaszcza jeżeli ktoś szuka trochę innej snajperki. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, co sądzicie o mutatorze w komentarzach, czy Wam się podoba. Jeżeli chcielibyście go kupić, jest on dostępny na naszej stronie poszukiwacze frajdy kropka p l, link daję Wam w opisie filmiku. Pozdro i do zobaczenia na kolejnych recenzjach. P S. Pozdrawiam wszystkich członków polskiej grupy Nerf, jest to naprawdę super społeczność, mnóstwo świetnych postów, mnóstwo świetnych zdjęć, mnóstwo rad. Jeżeli Was jeszcze tam nie ma, to link do grupy macie w opisie. Pozdro i do zobaczenia. Pam. Brak strzałek. A właśnie, ostatnio nie widziałem komentarzy odnośnie mojego nowego ubioru, nowej kamizeleczki. Ostatnio była inna, teraz ta jest moja ulubiona. Tylko dla orłów. Dajcie znać, czy fajna, czy nie. Raczej czy fajna, bo fajna.